Tęsknię za jutrem swojego cienia, by już nie widział nikt, jak błądzę po zgliszczach własnego piekła. Mam jeszcze osiem żyć, nim zniknę na zawsze, tak jak i ty. Ej, proszę nie marnuj już żadnej łzy, bo tęsknię za jutrem swojego cienia, by już nie widział nikt, jak błądzę po zgliszczach własnego piekła. Mam jeszcze osiem żyć, nim zniknę na zawsze, tak jak i ty. Zaraz po ogniu zniknie i dym. Gubię się cztery razy dziennie, mam apetyt na życie, potem cały tydzień nie jem. Wstaję cztery godziny, żeby popracować siedem. Chcę zwiedzić cały świat, tylko w swym pokoju zwierzeń. Znowu muszę pobyć sam, poczuć sobie chociaż siebie. Zmieniam się co dnia, przez ambicje nie śpię i przez nie nie mogę wstać. Jestem tylko dzieckiem na zepsutym placu zabaw. Jak bawię się zbyt dobrze, zawsze otworzy się rana. Emocji autostrada, czuję się tylko dobrze, trzymając lewego pasa. Ciągle muszę wyprzedzać i mijanych miny sprawdzać. Nie mogę się zatrzymać, chociaż próbuję już lata. Włożyłem w muzę serce, jak mam poczuć coś do świata. Podobno jestem blisko szczytu, ja wcale go nie widzę, działa na mnie to jak wirus. W ciągłym strachu, że zawiodę ludzi kilku, którzy zaufali, mimo że znamy się tylko z głośników. Hej, tylko z głośników, mimo, mimo, tylko z głośników. Hej, tylko z głośników. Tęsknię za jutrem swojego cienia, by już nie widział nikt, jak błądzę po zgliszczach własnego piekła. Mam jeszcze osiem żyć, nim zniknę na zawsze, tak jak i ty. Ej, proszę nie marnuj już żadnej łzy, bo tęsknię za jutrem swojego cienia, by już nie widział nikt, jak błądzę po zgliszczach własnego piekła. Mam jeszcze osiem żyć, nim zniknę na zawsze, tak jak i ty. Zaraz po ogniu zniknie i dym. Hej, muszę być ciągle silny, na sobie taki wyrok, a przecież jestem niewinny. Nie zrozumiesz od razu, z innej lepi lina z gliny. W powietrzu tylko chaos, gdy ktoś obok jest za miły. Nie pokazuję ran, tylko tutaj je usłyszysz. Pośrodku mojej dziczy, za głośno słyszę myśli, więc nienawidzę już ciszy. Mam braki w D N A, a za mocno czuję czyny. Może kiedyś pogadamy, chciałbym nie mówić już nigdy. To za moje krzywdy, a to za moje blizny. Kiedy to się skończy, chciałbym wiedzieć przede wszystkim.
Póki co to robię tak, jak mówi instynkt. Chociaż nie zawsze ma rację, lepiej nie radzi nikt inny. Parę słów rzuconych na szale losu. Nie boli mnie nic tak, jak parę straconych osób. Dlatego trudniej dziś być na trajektorii lotu. W ciągłym oczekiwaniu, czy mnie spotka jakiś podmuch. Hej, hej, czy mnie spotka, hej, czy mnie spotka jakiś podmuch, hej. Wiesz, o co chodzi, co nie? Hej, hej. Tęsknię za jutrem swojego cienia, by już nie widział nikt, jak błądzę po zgliszczach własnego piekła. Mam jeszcze osiem żyć, nim zniknę na zawsze, tak jak i ty. Ej, proszę nie marnuj już żadnej łzy, bo tęsknię za jutrem swojego cienia, by już nie widział nikt, jak błądzę po zgliszczach własnego piekła. Mam jeszcze osiem żyć, nim zniknę na zawsze, tak jak i ty. Zaraz po ogniu zniknie i dym.